Witam Was, moje kochane baranki. Dzisiaj dla Was czytanie. Dzisiaj czytanie będzie troszkę inne. Wygląda trochę jak krzyż celtycki, jednakże będzie inaczej zrobione. Więc zapraszam Was serdecznie. Zaczynamy od tego, z jaką energią wchodzicie w maj. Tak? A tutaj mam dwie karty. Jedna jest oczywiście karta Tarota, a jedna karta wizji. Więc zobaczmy, z jaką energią, jaka energia w ogóle przyświeca w maju. No i co my tu widzimy? No, znacie już chyba trochę te karty. Jest to energia strachu. Jest to energia również odwagi, ponieważ pamiętajcie o tym, że ci, którzy nie podejmują ryzyka, chociaż u Was to jest mało prawdopodobne, bo Wy, moje kochane i kochani, zawsze podejmujecie ryzyko i jesteście odważni, ale ta karta Wam uświadamia, że pamiętajcie o tym, że nie zawsze ochrona daje zwycięstwo, tak? Że nieraz trzeba podjąć pewne decyzje, pewne zagrożenie, żeby osiągnąć cel. Zobaczmy, czego to będzie dotyczyło. Będzie to dotyczyło pracy, moje drogie. Ja jeszcze zobaczę w książce, co tam księga dla Was pisze. Zagrożenie, lęk. Unikanie zagrożenia na dłuższą metę jest nie mniej niebezpieczne niż pełne narażanie się. Zlęknieni są chwytani tak często jak odważni. W ciemnościach nasze lęki karmią się nami i rosną. Nasze wyobrażenia odżywiają je i nadają im formę. W zamian mogą nas później osłabić lub uruchomić naszą obronę. Ta scena, czyste spojrzenie, pokażę Wam. Ta scena, czyste spojrzenie na małego czerwonego kapturka umacnia koncept, że niebezpieczeństwo nie musi być zawsze oczywiste. Może ono być ukryte lub pozostać w przebraniu. W niektórych przypadkach jesteśmy całkowicie oszukani lub zaskoczeni i musimy ponosić konsekwencje, ale często posiadamy także przeczucie, że nie wszystko jest w porządku, że coś jest nieodpowiednie. Nasz podstawowy instynkt wywołuje czujność naszych zmysłów. Czy jest to nasza ostrożność, czy odwaga? Czy wszystko jest tak, jak powinno być? Czy on lub ona jest w pełni w tym, za kogo się podaje? Czy ta oferta nie jest zbyt dobra, aby była prawdziwa? Czyli co? W tym miesiącu, moi kochani, jest naprawdę ważna Wasza intuicja, żebyście zwracali uwagę na to, czy nikt Was nie oszukuje, tak? Szczególnie jeżeli chodzi o pracę, ponieważ z tą energią wchodzicie w maj, czyli ta energia Wam przyświeca, tak? Że zwracajcie uwagę na wszystko, co podpisujecie, zwracajcie uwagę na Waszą pracę, zwracajcie uwagę na partnerów też, tak? No bo jednak musimy tutaj zwracać uwagę, czy tak naprawdę są szczerzy. Ale bardzo ważne jest to, żebyście podejmowały ryzyko. Jednakże to ryzyko musi być otulone w rozwagę. Nie idźcie, nie słuchajcie tylko waszego instynktu, tak? Albo słuchajcie właśnie waszego instynktu. Słuchajcie waszego instynktu, tego, co wam podpowiada intuicja. Słuchajcie siebie. Jak kreuje się wasza sytuacja w pracy? I to właśnie na tym polega ta różnica, że teraz będę czytała rzeczy dotyczące pracy, finansów, uczuć, przestróg i tak dalej. Czyli co? Jeżeli chodzi o tą pracę, w pracy jest naprawdę, będziecie miały energię do działania, tak? Będziecie tą kobietą, która będzie miała energię, która będzie miała temperament, siłę przede wszystkim i optymizm. Ale kochane, zwracajcie uwagę na wszystkie umowy, bo jednak ta energia będzie nam przyświecała cały miesiąc. W pracy czeka Was spełnienie marzeń. Nie mogę nic innego powiedzieć. Znaczy zaufanie do uniwersum. Powinniście mieć to zaufanie, że wszystko w Waszej pracy, obojętnie jaka była sytuacja do tej pory, w maju powinno się wszystko skończyć dobrze, tak? Jeżeli macie jakieś umowy, które nie zostały podpisane, zostaną w maju podpisane. Jeżeli miałyście, nie wiem, siedziałyście w domu z powodu koronawirusa, to w maju zaczniecie swoją pracę i naprawdę ruszycie do tej pracy z wielką mocą i energią, tak? Jeżeli chcecie, żeby się wszystko spełniło, używajcie, zróbcie sobie jakiś rytuał oczyszczający, ponieważ to Wam bardzo pomoże. Możecie także pracować z kryształami, które uwolnią tą dobrą energię, która dla Was tak czy siak w maju jest przypisana. Jeżeli chodzi o pracę, nie masz z czym sobie robić problemu. Wszystko potoczy się według Twoich nadziei i spełnią się Twoje marzenia. Tylko, kochanie, pod warunkiem, że będziesz odważna i że będziesz kierowała się rozwagą w swojej pracy. Co Cię czeka w finansach? Nie zawsze jest tak, że jeżeli w pracy jest wszystko ok, to finanse też są bomba. Zobaczmy tutaj. W finansach wszystko będzie szło tak, jak sobie zaplanowałaś, tak? Wszystko będzie miało swój rytm, wszystko będzie krążyć według ustalonego schematu. Czekają Cię fajne pieniądze, co prawda to nie są duże pieniądze, ale przypływ gotówki będzie. Jednakże zwracaj uwagę też na straty. Nie wydawaj za dużo, tak? Ponieważ nie wiesz, co będzie dalej.
Na dzień dzisiejszy w pracy praca będzie zapewniona, jeżeli chodzi o finanse, przypływ gotówki będzie, ale będą też duże wydatki. Dlatego zwracaj uwagę na to, żeby nie za bardzo nie szaleć po prostu z kasą. Jak w miłości. W miłości, kochanie, czeka Cię mały flircik, tak? Będzie wszystko fajnie. Może być to jakiś nowy partner, może być to Twój partner. Z partnerem w każdym bądź razie powinniście okazywać sobie uczucie. Może powinniście gdzieś wyjechać, może jeżeli jesteś singlem, po prostu otwieraj się na ludzi, którzy do Ciebie przychodzą, tak? Zobacz, jaka jest fajna ta karta. Po prostu pozwól sobie na luz, pozwól sobie na zabawę. Czy to będzie Twój partner, Twój mąż, czy jak jesteś singlem obcy, czy to w ogóle będzie obcy mężczyzna. Po prostu pozwól sobie na odrobinę luzu. Co prawda, będziesz się również bardzo, bardzo zajmowała sobą, tak? Będą to związki nie bardzo głębokie. Nie bardzo głębokie. Będziesz raczej skierowana na to, żeby siebie zadowolić, żeby być zadowoloną, żeby po prostu bawić się tym życiem, niż tworzyć jakieś silniejsze związki. Będą to związki raczej powierzchowne, tak? Czyli tak jak tam było powiedziane, flircik, żadna wielka miłość, ale Matka Boska, przecież to każdej z nas się należy, tak? Czy każdemu z nas. Fajnie jest spotykać się z ludźmi, fajnie korzystać z tych znajomości, które się ma, fajnie iść sobie z kimś na randkę, poflirtować. Nie musi od razu być kończone to wielką miłością. Jaka jest dla Ciebie przestroga? Przestrogą jest to, kochanie, żebyś nie zawsze kierowała się tylko rozumem. Postaraj się również i nie odcinaj, nie pokazuj się ludziom z takiej bardzo zimnej strony. Pokaż swoją energię, którą posiadasz. Nie kieruj się zawsze rozumem, to już ta karta Ci mówi, kieruj się instynktem, tak? Kieruj się własnymi uczuciami, własnymi motylami w brzuchu, Twoją ukrytą energią. Nie kieruj się głową, bo jak będziesz kierowała się głową, to bardzo dużo rzeczy Ci się w tym miesiącu nie uda, więc to jest Twoja przestroga. Kieruj się sercem. Jaka jest rada? Pozwól, kochanie, pozwól sobie na przyjmowanie prezentów, tak? Jeżeli ktoś Cię chce obdarzyć, nie kieruj się takim wielkim poczuciem honoru, po prostu to przyjmij.
Przyjmuj nagrody za to, jaka jesteś wspaniała, tak? Wiesz, to akurat teraz głupio zabrzmiało, bo no wiadomo, że jak będziesz miała flircik, no przyjmij nagrodę, no to wiesz, nie w tym sensie. Po prostu pozwól sobie na to, na te prezenty, które daje ci los. Pozwól sobie. Pozwól sobie na to, żebyś mogła cieszyć się życiem. I jak będziesz wychodziła z tego miesiąca, będziesz wychodziła w energii 10 kielichów, kochanie. Będzie to spełnienie na każdym poziomie. Na poziomie duchowym, na poziomie uczuciowym, na poziomie szczęścia. Będziesz kończyła ten miesiąc z poczuciem szczęścia, że wszystko ci się udało, że życie zaczyna się układać, że masz szczęśliwą rodzinę, że masz szczęśliwy dom. Bardzo tego ci życzę. Jeszcze dla kobiet, które mają tego jednak mężczyznę, który nie jest osiągalny. Dla Was wyciągnę oczywiście naszą ulubioną kartę. Więc teraz, co mężczyzna Twoich marzeń chce Ci powiedzieć? Jackpot. Mamy szczęście po naszej stronie. Wszystko będzie dobrze. Zaufaj temu. Jesteśmy w końcu w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Wszystko, co było, wszystkie niejasności odejdą, rozpłyną się. Teraz dostajemy prezenty od uniwersum. Teraz wszystko będzie szło już we właściwym kierunku. Naprawdę wyciągnęliśmy duży los na loterii. Kochanie, co innego lepszego może być? Naprawdę, życzę Ci wspaniałego maja. Mam nadzieję, że wszystko się spełni. Trzymam za Ciebie kciuki. Pozdrawiam.